Dzień dobry. Na wcześniejszym filmiku mówiłam między innymi o kondycjonowaniu naszej cery, co możemy robić, jak się starzejemy i dziś Wam trochę opowiem, co ja robię. Co jakiś czas wrzucam Wam filmiki z dobrymi nawykami, więc mam nadzieję, że i masaże zaczynają Wam wchodzić w nawyk, a wiem, że tak, bo dziewczyny mi opowiadają, że robią. Co najlepsze, zaczynają robić też ćwiczenia codziennie rozciągające całego ciała, petarda. I o to chodziło, żebyście delikatnie, delikatnie wchodzili powolutku ze swoimi nawykami, które powodują, że rzeczywiście zaczynacie się lepiej czuć. Co ja dodatkowo robię? Jak wiecie, jogę uprawiam, pływam, treningi i ćwiczenia są ze mną od nastoletnich lat. Dodatkowo od kilku lat mam matę z kolcami, mata Lyapko. Jest to mata nielekka, jak chcecie, możecie o niej poczytać. Ona mi też pomaga w rwie kulszowej. Dodatkowo mam taką, ona jest twarda, twarda kulka, piłeczka, którą pracuję na powięziach. Pracuję na powięziach, jeśli chodzi o stopy, siostra mi kazała, więc pracuję ze stopami, pracuję z pośladkami przy rwie kulszowej, ale też pracuję z twarzą, jeśli chodzi o skórą głowy, dekoltem i karkiem. Dodatkowo jeszcze pracuję oprócz tego, co Wam pokazuję, pracuję jeszcze z kamieniem gua sha, który obiecałam i mojej mamie, Emilii i kilku osobom. Obiecałam, że wrzucę, już nawet od jakiegoś czasu, ale moja maminka, jak zobaczyła, że tym, jak byłam u niej, zobaczyła, że tym gua sha pracuje, to bardzo chciała mieć taki kamień, więc zostawiłam jej. Muszę kupić nowy i też nakręcę dla Was filmik. Niedługo ukaże się filmik z tym, co robię i jak to robię. Do zobaczenia.